Witam Was bardzo serdecznie w takiej mini serii na tym kanale, która będzie polegać na tym, że będziemy tworzyć simów jako, no i na przykład w tym przypadku będzie to sim stworzony jako wrzesień. Na samym początku wylosujemy, czy to będzie kobieta, czy mężczyzna. No i potem Wam wrzucę taki przyspieszony proces tworzenia, ubierania tego sima. No i mody z tego odcinka znajdziecie prawdopodobnie w przypiętym komentarzu. Będziecie mogli sobie pobrać to, co ja tutaj mam. Dlaczego wrzesień? Dlatego, że zaczynamy to we wrześniu, więc pokażę Wam, w jaki sposób mi się kojarzy taki wrześniowy sim. Kolejne rzeczy będą różnorodne. To będzie seria, która nie będzie wychodzić regularnie, to taka właśnie mówię, miniseria, tworzenie takich simów, których ja przy okazji może w przyszłości sobie wykorzystam do jakiejś rozgrywki. Więc taki motywik dość przyjemny dla mnie. No to dobra, no to idziemy losować, zobaczymy, kogo stworzymy. No więc tak, ten generator oglądający Księgę Królów znają. Użyję go, bo tak będzie mi najprościej, zwłaszcza że wiecie, zawsze <laughs> mogę go użyć, bo to jest stworzone przeze mnie. Nie dodałam tutaj wariantu kobieta-mężczyzna, ale to dlatego, że w sumie posłużymy się liczbą. I to będzie tak, jeżeli będzie to liczba parzysta, to będziemy tworzyć kobietę, jeżeli będzie to liczba nieparzysta, to będziemy tworzyć sima męskiego, płci męskiej. Pfu. No, więc losujemy. Mamy nieparzystą, czyli to będzie mężczyzna. No okej, to ja się zabieram za tworzenie, Was zapraszam do oglądania, no a później pod koniec Wam omówię, co ja tutaj stworzyłam.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
No więc tak prezentuje się nasz sim. Tutaj mamy go, zrobiłam go dość takiego rudego, troszeczkę można powiedzieć takiego i kolorowego w zieleniach, pomarańczach, fiolecie. Został utrzymany. Dlaczego? Dlatego, że wrzesień bierze się też od wrzosu, tego jego nazwa, więc fiolet koniecznie. Dodatkowo dla mnie wrzesień to też powrót, motyw powrotu do szkoły, więc jest zrobiony też w takim motywie, można powiedzieć, ucznia, szkoły może średniej, może takiego lekkiego studenta, takiego grzecznego, dlatego, że no wrzesień to taki ma być grzecznie, ma być spokojnie, a dopiero <laughs> późniejsze miesiące są takie wymagające bardziej. Dodatkowo wrzesień to bardzo kolorowy miesiąc, bo siłą rzeczy no, liście i to wszystko. Jest bardzo delikatny, zaczerwienienia lekkie na twarzy, piegi, bo z tymi się to właśnie kojarzy. Oczywiście to jest moje skojarzenie z wrześniem. Okulary są z podstawki, ale tak ogólnie starałam się tu być jak najwięcej modów. Tu mamy taki ładny zestawik, kratka, tak to mi się bardzo też kojarzy z wrześniem. Na oficjalny taki sweterek zielony, bo zieleń, liście, czarne buciki. Sportowy to jest taki, jak widzicie, fiolet łączony z pomarańczowym, bielą, właśnie taki lilia, wrzos, takie to uderzenie. Na spanie nic wielkiego. Na imprezowy też jest połączenie pomarańczy z zielonym. To były główne jego motywy. Na kąpielówkę to jest takie coś zieleń z pomarańczą troszeczkę. Ten mi się bardzo tutaj podoba, jest śliczny. I to jest właśnie taki fioletowy, wrzosowy konkretny zestawik. Tutaj na zimną pogodę coś takiego. No i tak się nasz sim prezentuje. Mody, jak mówię, postaram się Wam dołożyć w komentarzu. Mamy tutaj. Niech takie będzie na jego nazwisko, a jakie imię? Z czym mi się kojarzy wrzesień? Jakie imię można dać wrześniowi? Dobra, losujemy.
A może coś na A? O! Amadeus September, może być. No więc tak, co my możemy wrześniowym? Wrzesień mi się bardzo kojarzy z grzybami, więc weźmy sobie nie producent eliksirów, tylko tam jest, chciałam takie coś, miłośnik natury dokładnie. Z cech, niech to będzie trochę tak, on się tak powinien przesuwać, w sensie taki miesiąc, kiedy jest zarówno ponuro, ale jednocześnie tak fajnie.
Hoots.
To i to bym dała.
Tini.
No i żadny przygód, bo jednak ich poszukuję.
Huh, Stoon.
No i super. Więc oto nasz wrześniowy sim.
Chima, Chima, Chima. Hmm. Taringa Snurves.
Okej.
A Trufin Jessa.
Zrobimy sobie go tak? Super. No i Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.